Dzień dobry i witajcie tego wspaniałego dnia. Dzisiejszy odcinek będzie raczej krótki, ale zawarte w nim informacje istotne są dla fandomu. Dlatego nie przedłużając, zapraszam do wysłuchania. Kolejny tydzień i kolejna okazja, żeby wspomnieć o Nagrodzie Fandomu Polskiego imienia Janusza A. Zajdla. Tym razem pretekstem jest rozmowa, która odbędzie się 13 lutego o godzinie 18 na Facebooku Białego Kruka, dotycząca tej nagrody właśnie. Rozmowa jest istotna ze względu na jej uczestników. Grzegorz Czapski, reprezentujący Białego Kruka, czyli całkowicie fanowski projekt. Jacek Falejczyk, aktywny i czołowy przedstawiciel inicjatywy Zew Zajdla, zajmującej się tworzeniem list pomocniczych do nagród, co jest trudnym kawałkiem chleba. Aleksandra Klęczar i Jerzy Rzymowski, związani z czasopismem Nowa Fantastyka, czyli największym obecnie tematycznym periodykiem. Michał Szymański, reprezentujący Związek Stowarzyszeń Fandomu Polskiego, co mówi samo za siebie. Paweł Majka, autor, twórca podcastu Czapa Kulturalna oraz aktywny członek fandomu. Innymi słowy, osoby, których warto posłuchać. Dla mnie samego nagroda jest szalenie cenna. To najbardziej prestiżowa inicjatywa, która pozwala fandomowi wyrazić swoje opinie. Ale cenna pozostanie tylko wtedy, jeżeli fandom będzie o nią dbał. Ja więc dokładam do tego dbania swoją cegiełkę, przekazując wam info o rozmowie. Dobiegła nas smutna wiadomość. Zmarła Emma Popik. Gdańska pisarka słynąca z przebogatej wyobraźni. Swoje teksty publikowała m.in. w Przeglądzie Fantastycznym i Fantastyce. I choć sam z twórczością autorki nie jestem zaznajomiony, to jestem pewien, że znajdą się tacy, którzy jej teksty czytali. Tym bardziej, że publikowała aż do końca. Jej ostatnia książka ukazała się w zeszłym roku. Jak zawsze szkoda, gdy odchodzi pełen wyobraźni umysł. Okruchy. W dniach 5 i 6 kwietnia w Bydgoszczy odbędzie się Bykon, konwent multifandomowy. Na chwilę obecną nie jest jeszcze znany program wydarzenia, zgłoszenia wystawców i prelegentów zbierane są do 2 marca. Można za to kupić wejściówkę w preakredytacji, co jest cenne, jeżeli zależy Wam na konwentowej kostce D20 albo miejscu do spania. Więcej szczegółów znajdziecie na stronie wydarzenia. W sobotę 8 marca odbędzie się 10. edycja Częstochowskiego Dnia Fantastyki. Gośćmi będą Łukasz Orbitowski, Andrzej Pilipiuk, Magdalena Kozak, Krzysztof Bartnicki. Sama impreza odbywa się, jak zwykle, w Lucky Salon na wałach generała Józefa Dwernickiego 7/9. Jeśli ktoś ma niedaleko, warto zerknąć.
Ciekawa impreza odbędzie się w Olsztynie. Mowa o 14. Festiwalu Kultury Modelarskiej. Odbędzie się on w dniach 5 i 6 kwietnia w Muzeum Nowoczesności w Tartaku Rafaelsonów przy ulicy Knosały 3B. Jedną z kategorii i powodem, dla którego o tym wspominam, są figurki. Figurki fantasy, science-fiction, Warhammer. Nie ukrywam, że figurki, modelarstwo i pokrewne tematy zawsze mnie interesowały. Dlatego jeżeli ktoś ma ochotę zobaczyć trochę ładnych miniatur i dioram, to jest to chyba najlepsza możliwa okazja. A że koło czołgów z II wojny światowej pojawią się Space Marines? Cóż, w obu przypadkach można pokazać swoje umiejętności modelarskie. Na horyzoncie pojawia się nowe uniwersum filmowe, tym razem związane z franczyzą, która nazwę uniwersum może wykorzystać z ogromną łatwością. Mowa o Magic the Gathering, popularnej grze karcianej, która od dawna ma ambicje stać się czymś więcej. Jak Hasbro i Legendary Entertainment mają zamiar zaadaptować grę na film, pojęcia nie mam. Ale chętnie się przekonam. Z innych rzeczy, jakiś czas temu Hasbro ogłosiło powstanie serialu animowanego dla Netflixa w świecie Magic the Gathering właśnie. Ale nie wiadomo, jak ten projekt wpisuje się w ich aktualne plany. Jak zwykle poczekamy, zobaczymy. Niektórzy z Was mogli się zorientować, że nawiązałem współpracę z kanałem Fantastycznym. Jeżeli więc macie ochotę na comiesięczne podsumowanie tego, co się w fantastyce wydarzyło, to właśnie tam będzie się ono pojawiać. Mam nadzieję, że sprawdzicie. To powiedziawszy, dziękuję Wam za wysłuchanie odcinka, życzę szczęścia, zdrowia i do usłyszenia za tydzień. Pozdrawiam, Paskud.